Halo, halo, witamy Państwa bardzo serdecznie i zapraszamy na kolejną dawkę piłkarskich emocji. To spotkanie skomentuje dla Państwa duet Dariusz Szpakowski i Jacek Laskowski. Przed nami już za moment kolejne emocje w Ekstraklasie. Zapowiada się bardzo interesująca gra.
Jestem bardzo ciekaw, Darku, jak trenerzy nastawili zawodników na dzisiejsze spotkanie defensywnie czy ofensywnie. Co im przekazali na odprawie przed meczem i czy znajdzie to odzwierciedlenie na boisku. Oby piłkarze zagrali przede wszystkim dla kibiców, widowiskowo i z polotem.
Tak prezentuje się skład i ustawienie drużyny gospodarzy. Wyjdą dzisiaj na boisko w wariancie cztery cztery dwa z tak zwanym diamentem w drugiej linii.
Dwaj środkowi pomocnicy operują tutaj jeden za drugim, grając w zasadzie w różnych sektorach boiska. Jest to ustawienie zapewniające odpowiednie proporcje pomiędzy grą defensywną i atakiem.
Tak dzisiaj przedstawia się jedenastka Wisły Płock. Zespół wyjdzie na boisko i zagra w systemie cztery pięć jeden, który można chyba nazwać zachowawczym.
Tak, wydaje się, że trener chce kontrolować rytm tego spotkania i cierpliwie rozgrywać piłkę, dlatego też stawia na przewagę liczebną w środku pola.
Pierwsza akcja w tym meczu właśnie zaczęli. Świetnie teraz na wolne pole. Jest! Pierwsza bramka w tym meczu!
Myślę, że ten gol to nie jest jeszcze ostatnie ich słowo, a i przeciwnik nie w ciemię bity. Będziemy tu jeszcze świadkami ciekawych wydarzeń.
Świetny strzał z pierwszej piłki, to było naprawdę udane uderzenie.
I bardzo dobre podanie, którego wykończenie nie wymagało wiele pracy od adresata.
Jest jeden do zera, ale nic jeszcze nie jest rozstrzygnięte. Ładnie ponad obrońcami. Pole karne, ale do kogo? Nie było żadnego z kolegów. Piłka trafia w gracza z pola. I piłkę przejmują rywale. Co teraz wymyśli? Zawodnik był na spalonym. Co teraz zrobi? Nie ma gwizdka, sędzia nie przerywa gry.
Faul zauważył, ale uznał, że przywilej korzyści będzie bardziej zgodny z duchem gry.
Kuświk. Ambrosiewicz. Od rzutu z autu rozpoczną grę. Drybluje w stronę bramki. Piłka idealnie za plecy obrońców. Gol! To jest właśnie to! To są te niepowtarzalne piłkarskie emocje.
Z tak małej odległości niby wystarczy przyłożyć nogę, ale najpierw trzeba się znaleźć we właściwym miejscu, we właściwym czasie.
Dzisiaj można o nim powiedzieć, że jest prawdziwym utrapieniem bramkarza rywali. Pokonał go już drugi raz. No i mamy dwa do zera. Zobaczymy, czy rywale zmienią swoją taktykę. Wolski. Czeka teraz na partnerów. Ambrosiewicz. Rafał Wolski. Jest dobrze ustawiony. Co zrobi? Zostawia teraz za sobą obrońcę. Jest teraz naciskany.
Zobaczmy, co zrobi. Niestety, stracił piłkę. Kusik. Piłka poza boiskiem. Bramkarz za chwilę rozpocznie grę od własnej bramki. Sprytnie chroni tu piłkę przed rywalami. Dobra pozycja do oddania strzału. No tak, żenada, naprawdę żenujące uderzenie. Z respektem podchodzą do rywali, wyczekują cierpliwie ich ataku. Ładne wejście, przejęcie piłki. Furman, blisko już do bramki. Ciekawe, jak to rozwiąże. Piłka wraca do podającego. Będzie chyba podawał. Przejęte dośrodkowanie, ale wciąż jeszcze walczą o piłkę. Ma sporo możliwości. Skutecznie zaatakował. No i strata piłki. Piłka odbita i będziemy mieli aut. Ma piłkę, co teraz zrobi? Ma piłkę, co z tego wyniknie? Ryzykował, ale pewnie odebrał. Za moment wznowią wrzutem z autu.
Wolski. Sędzia pokazuje grać dalej.
Przywilej korzyści. Dobra decyzja.
Co teraz wymyśli? Cały czas biegnie z piłką. Dośrodkowanie nie dochodzi do kolegi z drużyny. Przejmuje obrona. Tracą piłkę po tym podaniu. Zobaczymy, co teraz zrobi. Teraz na pewno! Jest! Tak jest! Gol! Świetnie! Naprawdę kapitalnie to zrobili. Wpakował piłkę w sam róg bramki przy spojeniu poprzeczki ze słupkiem. Bramkarz niewiele mógł tutaj zrobić. Powtórka najlepiej przekonuje, że są dziś nie do powstrzymania. Znakomita gra.
Doskonała gra i myślę, że pewnie zmierzają po zwycięstwo w dzisiejszym spotkaniu.
Dopiero pierwsza połowa, a już widać wyraźnie, kto tutaj rządzi. Drugi zespół jest praktycznie bez szans. Sędzia kończy pierwszą połowę. Rezultat trzy do zera. Świetna postawa w dzisiejszym meczu. W zasadzie nie ma sobie równych.
Zdecydowanie nie można mu odmówić ciągu na bramkę. Jak widać teraz na pokazanej przez realizatora grafice, jest dziś bardzo aktywny z przodu, a także, co chyba nawet ważniejsze, skuteczny.
Pierwsza akcja w tym meczu. Właśnie zaczęli. Jest! Pierwsza bramka w tym meczu!
Myślę, że ten gol to nie jest jeszcze...
Drybluje w stronę bramki. Piłka idealnie za plecy obrońców. Gol! To jest właśnie to! To są te niepowtarzalne piłkarskie emocje. No tak, żenada, naprawdę żenujące uderzenie. Zobaczymy, co teraz zrobi. Teraz na pewno! Jest! Tak jest! Gol! Świetnie! Naprawdę kapitalnie to...
Zaczynamy drugą połowę spotkania. Zdobyli naprawdę dużą przewagę w pierwszej części. Zobaczymy, jak będzie w drugiej. Furman. I piłkę przejmują rywale. Ryzykowna, ale udana interwencja. Jest dobrze ustawiony. Co zrobi? No, piłka oddana w zasadzie bez walki. Niezła okazja do kontry. Od początku spotkania uważnie gra, teraz też celnie zagrał. Prostopadłe podanie, uda się je przejąć. Uwaga, mamy strzał. Wybronił, ale piłka dalej w grze.
Stara piłkarska prawda głosi, że niewykorzystane sytuacje lubią mścić się podwójnie. Zobaczmy, czy sprawdzi się i w dzisiejszym meczu.
Świetna akcja w obronie. Będą szukać teraz okazji do kontry. Zobaczmy, co zrobi. Ależ wolej! Co za interwencja! Bramkarz teraz naprawdę uratował swój zespół przed utratą gola.
Gdyby to wpadło, nikt nie mógłby go winić. Mocno zapunktował w oczach kibiców i trenera.
Piłka z rzutu rożnego leci w pole karne. Tomasik. Niestety strata piłki. Może być groźnie po tym prostopadłym podaniu. Tak, gol! Piłka wpada do bramki. Fantastycznie! Jest prawdziwym postrachem obrony. Kolejna bramka, już trzecia na jego koncie w tym meczu. Brawo! To jest jego dzień, to jest wielki moment, to jego trzeci gol w tym spotkaniu.
No i chyba zostanie dziś zawodnikiem meczu.
cztery zero, wyraźna różnica klas. piętnaście minut drugiej połowy już za nami. Sędzia pokazuje, że rozpoczną od wrzutu z autu. Proszę tylko posłuchać, kibice zgotowali schodzącemu zawodnikowi owację na stojąco.
Rozciągnięcie gry, atak skrzydłem. Ma piłkę, co z tego wyniknie? Ładnie zasłania piłkę, rywale muszą... Strzela! Nieprawdopodobna interwencja. Jak on zdołał to obronić? Wyciągnął się jak struna przy tym strzale. Centruje z rogu w pole. Dobrze piąstkował przy tym rzucie rożnym. Nie próbował łapać piłki. Zdecydował się na strzał. Kolejny raz interweniuje, tym razem pewniej. Mateusz Szwoch. No i strata piłki. Rafał Wolski może dośrodkować. Arbiter podyktował rzut wolny. Tylko słowne upomnienie od sędziego.
Mam nadzieję, że weźmie je sobie do serca i będzie grać ostrożniej.
Dobrze antycypował intencje podającego i mają piłkę. Osłania piłkę, świetnie mu idzie. Będzie chyba podawał. Mają teraz trochę miejsca. Strata, a kontra zapowiadała się obiecująco. Co teraz wymyśli? Ma trochę miejsca na strzał. Ależ to była ważna interwencja. Przegrywający myślę, że chcieliby zakończyć tę męczarnię, ale muszą się jeszcze pomęczyć kilka minut.
Zobaczmy, co zrobi. No, bardzo ładnie przeciął to podanie. Do końca meczu pozostało osiem minut. Sędzia stosuje przywilej korzyści.
Ciekawe, czy istotnie wyniknie z tego korzyść dla nich.
Ładne, udane przejęcie. Rywal traci piłkę. Dobrze udało się przeciąć to podanie. Dobre zagranie, ponownie celne podanie. Wolski. Mateusz Szwoch. No, już blisko pole karne. Dobrze zablokował. Świetny przegląd pola. Zawodnik dostaje prostopadłe podanie. Skuteczna obrona bramkarza. Piłka nadal w grze. Mateusz Szwoch. Tomasik. Dobre odebranie piłki bez faulu. Wolski. Jest dobrze ustawiony. Co zrobi? Ma sporo możliwości. Ze spokojem zgarnia. Arbiter spojrzał na zegarek i zagwizdał po raz ostatni w tym meczu. Grał dzisiaj wprost fenomenalnie. Jeden z najlepszych jego występów ostatnio.
To prawda, ten hat-trick na długo zostanie w pamięci kibiców. Wiedzieliśmy, że będzie grać w dzisiejszym meczu.
Drybluje w stronę bramki. Piłka idealnie za plecy obrońców. Gol! To jest właśnie to! To są te niepowtarzalne piłkarskie emocje. No tak, żenada, naprawdę żenujące uderzenie. Zobaczymy, co teraz zrobi. Teraz na pewno! Jest! Tak jest! Gol! Świetnie! Naprawdę, kapitalnie to zrobił. Zobaczmy, co zrobi. Ależ wolej! Co za interwencja! Bramkarz teraz naprawdę uratował swój zespół przed utratą gola.
Tomasik. Niestety strata piłki. Może być groźnie po tym prostopadłym podaniu. Tak, gol! Piłka wpada do bramki. Fantastycznie! Jest prawdziwy. Ładnie zasłania piłkę rywalemu. Strzela! Nieprawdopodobna interwencja. Jak on zdołał to obronić? Wyciągnął się jak struna przy tym strzale.